Siemanko, ja jestem Dawid, jest to kolejny filmik na moim kanale. Powracamy po chyba miesiącu nieobecności na YouTubach. Tak wiem, to jest kolejny powrót, nie musicie mi pisać w komentarze, pod tym filmem, w komentarzach. Spokojnie, ja to wiem wszystko, mam wszystko pod kontrolą, tak jakby. Po prostu chciałem was poinformować, że ten filmik jest filmikiem informacyjnym, tak? I jak będą się pojawiły filmy, bo startujemy, bo dzisiaj jest aktualnie 2 września, chyba 19 czy coś takiego, może 18, nie wiem, nieważne to jest teraz. Ważne jest to, że mój pies szczeka, XD. Po prostu chciałem wam powiedzieć, że filmy będą się pojawiały teraz, będą się pojawiać w innych godzinach i nie wiem, czy nie w innych dniach, bo na pewno się nie będą pojawiać 5 razy w tygodniu, na pewno nie 3, ale 2 razy w tygodniu, jeżeli będzie nawet 3, może czasami będzie, może czasami jakiś maratonik będzie. Seria się nie zmieni, chociaż dużo nowości jest w Fortnite, dlatego nie wiem, czy chcę aż nagrywać 10 filmów pod rząd, bo tyle bym musiał nagrać gdzieś, zgromadzić tyle informacji. W sumie tam byłem na bieżąco trochę, ale wiecie, o co chodzi. Z Brawl Starsa za to będę nagrywać. Dalej myślę, że tak do 60 odcinka dobijemy. Do końca roku cel to jest około 45 odcinków, może więcej. Jak wiecie, zaczęła się szkoła i jest ogólnie mało czasu na to, by nadrobić z filmami. Nie wiem, jaki ten film będzie długi. Minuta 45, ok. I po prostu chciałem was poinformować. Chyba w opisie dam, o których godzinach się będą filmy pojawiać, także co? Taki nawet długi odcinek, no dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. Dawno tego nie wymuszałem. 4 łapeczki w górę, lecimy z wznowieniem serii na moim kanale. I oczywiście zostawcie suba. Dzisiaj tak szybko, informacyjne, od jutra startujemy z YouTubami. Do zobaczenia, cześć.